pięć sekund, kurwa, rozumiesz to?
Dobrze.
Wypierdalaj stąd. Wypierdalaj stąd, czy wypierdalaj stąd, kurwa. Weź ten telefon.
No, nie wezmę.
Weź ten telefon, spierdalaj.
Może pan nagrać moje dziecko? Może pan nagrać moje dziecko?
Mogę.
Może pan nagrać moje dziecko?
No i siemaneczko, moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku skomentujemy sobie materiał, który został opublikowany na kanale Konfitura w akcji, a który de facto należy do autora strony na Facebooku e, Ursynowskie Przejścia dla Pieszych, gdzie mężczyzna upomina kierowców, e, stara się pomagać pieszym w ich bezpiecznym poruszaniu się. Ja postaram się dołożyć coś od siebie do tego materiału, a przynajmniej polecić producenta dobrego gazu, tak żeby kolejne podobne sytuacje skończyły się jak najbardziej bezpiecznie. Zapraszam Was do oglądania.
Co jest?
Aha, czyli tu mamy numer boczny, żeby było wiadomo, cóż to za wspaniały taksówkarz.
Spierdalaj.
Dobrze.
O, proszę.
Spierdalaj.
Dobrze.
Spierdalaj, bo ci zaraz
Czy on jest w ogóle trzeźwy, ten mężczyzna? Dość dziwne zachowanie.
wyjebie w łeb.
Dobrze.
Nie wierzysz, kurwa?
Nie, nie wierzę. Nie wierzę.
Idź stąd, kurwa.
Dobrze.
Idź stąd, spierdalaj stąd.
Dobrze.
Spierdalaj, w szoku jebany.
Dobrze. Dobrze.
Czyżby kolega na emeryturze z mojej poprzedniej firmy?
Społeczniaku pierdol.
Dobrze. Widzisz to przejście?
Widzę.
Co za cham.
Widzę. Stanąłem tu na pięć sekund, kurwa, rozumiesz to?
Dobrze. Dobrze.
Wypierdalaj stąd. Wypierdalaj stąd, czy wypierdalaj stąd, kurwa.
To jest jakiś chory psychicznie człowiek. To niezłych macie tych taksówkarzy w Warszawie. Myślę, że może warto byłoby wysłać to nagranie do prezydenta miasta i pokazać, kto reprezentuje ich firmę. Może by się zainteresowali, komu wydają licencję do wykonywania zawodu.
No, nie wezmę.
Weź ten telefon. Weź ten telefon, spierdalaj.
Aha, przepraszam pana bardzo, mój mąż jest spierdolnięty. Tak pani powinna podejść.
Dobrze.
Spierdalaj, bo cię zaraz wyjebie.
Dobrze.
Złom.
Dobrze. Waliców. Waliców, proszę pana.
Fuck off.
Generalnie no tutaj mężczyzna, agresywne zachowanie, dopuszczenie się gróźb. Eee, za chwileczkę dojdziemy.
Albo inaczej. Wez, wez, wezwę, żeby na alkomat wzięli.
Znieważenie. Na narkotest.
Co? Kurwa, myślisz, że jest taki społeczniak i jesteś kurwa? Zabiję cię, kurwa, za chwilę.
Oj, człowieku.
No to...
Tak.
Zesraj się, kurwa.
Dobrze. Człowieku, mam to wszystko nagrane.
Co za kurwa idiota, kurwa. Co za idiota. O, następny.
Duży błąd ze strony tego drugiego mężczyzny, że w niego po prostu nie wjechał, nie?
Spokojnie, nagrałem.
Co? Co chcesz nagrywać, ty?
Nie wiem, nie wiem jak to...
Nie
A on jest w ogóle trzeźwy, ten mężczyzna, bo to jest naprawdę dziwne i irracjonalne zachowanie.
wiem, kurwa nie wiem. On nie wie, kurwa.
Taksówkarze.
Ty. Też cię mam, kurwa. Następny. Pa, pa, pa.
No super.
O, to odjedzie pan czy nie?
Co?
O!
Zniszczenie mienia.
Zwróciłem panu uwagę, że, zas że zasłania przejście dla pieszych i widzi pani, co się dzieje.
No i podwójna ciągła.
Ale przecież on może, bo ma B M W.
O proszę.
Z dzieckiem jestem pewnie.
A moje dzieci tu chodzą same.
A to posiadanie dziecka w pojeździe, w pojeździe, przepraszam, e, uprawnia do, do popełniania wykroczeń?
Co?
Moje dzieci tu chodzą same. Odjedziesz czy nie?
Jak zaraz wyjdzie, to obiad.
Odjedziesz czy nie?
Jak wyjdzie, to obiad.
Dobrze. E, Waliców i za napaść prokuratura.
To nagrane.
Oczywiście, że tak. No to
Pracuję w sądzie.
sędzia Anna Maria Wesołowska.
Ale zepsuł się. Mówił wcześniej, przed chwilą, że się zepsuł. <laughs>
Tu wolno?
Miałam dzisiaj też podobną przygodę.
Jakieś chyba średnie miejsce do parkowania kolejne. Czy ten pan posiada aby uprawnienia do prowadzenia pojazdu?
A tu dwa znaki pan i dwa przepisy pan łamie. Kawałek dalej.
Ale bez rzet to tylko ona.
Żona i z dzieckiem pięcioletnim.
Tak, ma iść z dzieckiem pięcioletnim.
Fascynują mnie ci ludzie, nie? Naprawdę. Co za zaskoczenie. O!
Nie,
Taki program Animal Planet. Z kamerą wśród opętanych.
nie państwa, samochód.
Pan nie nagra.
A chce pani zobaczyć napaść pana męża?
A teraz nagra pan moją córkę. Wie pan o tym?
O.
Wiem.
Ale wie pan, że nagra pan moją córkę.
Wiem.
Dobrze, to teraz ja porozmawiam inaczej.
To pan zadzwoni na policję.
O,
Jeszcze raz pan nagra moje dziecko, to pan to...
kurna to.
No.
Proszę nie nagrywać mojego dziecka. Tego pan nie może
Myślę, że Mops powinien też się zainteresować tym dzieckiem.
zrobić. Może pan nagrać.
Mogę zrobić. Mogę nagrać.
Co? Może pan nagrać moje dziecko? Może pan nagrać moje dziecko?
Mogę.
Siewnięty chłop, ty.
Może pan nagrać moje dziecko? Mojego dziecka pan nie
Nigdy nie miałem jakiegoś dobrego zdania o warszawiakach, ale to, to już jest hit.
może nagrać.
Hit. Jeszcze nie
Mogę prosić panią, żeby była pani świadkiem?
No i moi drodzy, no to może kilka słów teraz ode mnie, taki bardziej w kwestii technicznej co do tych sytuacji. Oczywiście debili na naszych ulicach, drogach nie brakuje. Eee, dowiadujemy się o tym chociażby z YouTube'a, ale i też z własnej obserwacji. Ja nie posiadam żadnej współpracy, także drogi UOKiK-u to nie jest e, współpraca reklamowa, co w tym momencie powiem, ale z szacunku do moich widzów, a także z czystej chęci zadbania o wasze bezpieczeństwo, z całego serca mogę wam polecić gaz marki Fox. Jest to bardzo skuteczny gaz, co prawda kosztuje sto parę złotych, ale wierzcie mi, no jednak kwestia stu złotych za pełne poczucie bezpieczeństwa jest jak najbardziej, wydaje mi się, dobrą ceną, biorąc pod uwagę fakt, że jest skuteczny na każdego klienta, który chce Was zaatakować i czy to będzie pod wpływem alkoholu, czy tylko zdenerwowany, czy też pod wpływem środków. No, marka zapewnia pełną skuteczność. I jeszcze raz zaznaczam, nie jest to żadna reklama, nie mam z tego tytułu żadnych pieniędzy, jest to po prostu własne życiowe doświadczenie i możliwość testowania różnego rodzaju sprzętu. No i na tej podstawie ja mam swoją opinię na ten temat i z całego serca chciałbym się z Wami nią podzielić. Więc jeśli jesteście na etapie wybierania takowego sprzętu, to żadne pałki, żadne paralizatory, żadne pistolety na gumowe kule, na hukowe, tylko po prostu gaz marki Fox i jesteście zapewnieni, znaczy zapewni on Wam na pewno i Waszym bliskim pełne bezpieczeństwo. Tyle ode mnie. To jest zagraniczna marka, więc też nie mam tutaj żadnych <laughs> powiązań. Cała sytuacja no, jest absurdalna. Szkoda też, że ci ludzie, którzy gdzieś tam wkoło stoją, nie mówię tu o tych dzieciach, które nagrywały tam w tle, ale o tych przechodniach gdzieś, że nie było jednak stanowczej reakcji z tej strony. Wszak ten pierwszy mężczyzna groził odebraniem życia temu człowiekowi z kamerą, drugi go tam atakował w jakimś amoku, furii z tym dzieckiem, nie wiadomo o co mu chodziło. W każdym razie, no tak jak mówię, czasy są jakie są, służby działają jak działają, więc jeśli macie ochotę zadbać o swoje bezpieczeństwo, to ja polecam w taki sposób. Żadne chwyty karate nigdy nie będą tak skuteczne jak chemiczne formy ochrony. To akurat naturalne, bo to jest pieprz.
No i co? No ja ze swojej strony zapraszam twórców podobnych kanałów do współpracy. Chętnie się wybiorę z Wami jako wasz gdzieś tam plecak na, na tyłach, obserwujący sytuację. To też fajny content dla mnie i trochę bym się rozerwał, bo już się starzeję na tym fotelu, moi drodzy. Zapraszam Was wszystkich codziennie o dziewiętnastej trzydzieści na Kika, gdzie prowadzę transmisję na żywo. Chciałbym też Was zaprosić na kanał Audytu Obywatelskiego, który wrzucił no, dość mocny materiał, ale również zaprosić Was na moje poprzednie filmy dotyczące służby więziennej i tego, co się tam dzieje, a także w jaki sposób opowiada o tym, jak katował ludzi sam strażnik więzienny. Także nie przegapcie koniecznie, one gdzieś się tutaj powinny Wam pojawić, a na ten moment Wam bardzo dziękuję za poświęcony czas. Aha, jeszcze jedno, teraz pojawiła się na YouTubie taka opcja, która się nazywa Podbij. Ona się znajduje gdzieś tam w okolicach komentarzy i dotyczy chyba wcześniejszych filmów niż tych najnowszych wrzuconych, więc być może pod tym nie widać, ale może pod poprzednimi zobaczycie. Bardzo by mi zależało, gdybyście poświęcili swoje punkty akurat na mnie. One są darmowe, macie trzy podbicia takie w tygodniu. Możecie je poświęcić na jednego twórcę, na kilku twórców, na jeden film, na kilka filmów, jak chcecie. Ja będę bardzo wdzięczny, jeśli zdecydujecie się przekazać te punkty dla mnie. W związku z tymi punktami moje filmy po prostu będą wyżej notowane i dzięki temu będą docierały do jeszcze większego grona odbiorców, za co z góry serdecznie Wam dziękuję. Dziękuję również patronom, dzięki którym ten kanał się no tak naprawdę kręci. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!